Jesteśmy pod P K W, które niestety nas dość źle traktowało. W ogóle nie chciało nam zarejestrować wszystkich okręgów z zupełnie absurdalnych powodów. Na szczęście Sąd Najwyższy się zebrał, przyznał nam rację i startujemy z numerem trzecim. Tutaj wszyscy stoimy, no niestety ani, ani prezesa yy, bezpartyjnych, czyli pana Marka Wocha, ani mnie, prezesa partii Korwin, nie chciano wpuścić, to pierwszy raz mi się coś w życiu coś, coś takiego zdarzyło. A co więcej, co więcej, yy, pan Woch chciał, próbował wejść, to, to zamknęli mu drzwi przed nosem i złamali rękę jego synkowi, trzyletniemu chyba, czy dwuletniemu, nie, nie, nie widziałem dokładnie. Także proszę państwa, to jest, to jest w ogóle niesamowite, co się dzieje, ale mam nadzieję, że wyborcy potraktują nas lepiej niż państwowe instytucje, no bo my, proszę państwa, dbamy o ludzi, dbamy o samorządy, natomiast to państwo chcemy zmienić na lepsze, a poza tym sądzę, że Unia Europejska musi być zniszczona. W Gdańsku to nie była urzędnicza złośliwość, tylko polityczna oczywiście złośliwość. Gdańsk wiadomo w czyich jest rękach i tam cała konkurencja jest, zwłaszcza wolonykowców, prawda, nie jest dobrze widziana. E, natomiast tutaj P K W no, trzymało się litery prawa. Trzymało się litery prawa i jak, jak można tak to interpretować rzeczywiście. No, na szczęście Sąd Najwyższy stanął na stanowisku, że interpretować trzeba zgodnie z logiką, a nie, a nie zgodnie, prawda, z, z jakimś pomyłkowo umieszczonym, umieszczonym, prawda, przepisem. Ktoś to pisał paragraf trzeci, nie przeczytał paragrafu piątego, prawda, i to się nie, nie, nie zgadzało z sobą. Ja jestem, ja jestem wrogiem nie tylko, nie tylko rządu, tylko my jesteśmy partią antypaństwową. My chcemy zmienić to państwo na normalne. Takie, taka jest nazwa naszego komitetu, prawda? Normalna Polska w normalnej Europie. Czyli chcemy, żebyśmy żyli, mieli normalne państwo, czyli Polska była pod okupacją normalnego państwa, a nie trzeciej Rzeczpospolitej. I również, i również, proszę państwa, yy, tak samo jak dobry Niemiec nienawidził trzeciej Rzeszy, tak samo jak dobry Rosjanin nienawidził Związku Sowieckiego, tak samo dobry Europejczyk nienawidzi Unii Europejskiej, która nie jest normalnym, normalnym krajem. Wartości unijne są dokładnie odwrotne niż europejskie. I my chcemy wrócić do Europy. No niech będzie na przykład E W G. Jak przecież powstała Europejska Wspólnota Węgla i Stali, powstało E W G, to był wolny rynek, to, to, był, to, to, był, to, to był wolny rynek, wolny rynek, prawda, i, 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 i niczym, nie, nie było tej biurokracji straszliwej. I od tego czasu rosła nam biurokracja cały czas. Prawda? To trzeba cofnąć. Musimy się cofnąć, od, odrzucić traktat lizboński, odrzucić Maastricht, wrócić do E W G. Wrócić do E W G. Natomiast jeżeli lewica będzie dalej kontynuowała te swoje wariactwa, bo przypominam, że świętej pamięci baronowa Thatcherowa powiedziała wyraźnie, autora cudu, cudu, który uratował Wielką Brytanię, prawda? Powiedziała wyraźnie, że Unia to jest chory wymysł lewicowych intelektualistów. To jest prawda. Ona to już wtedy powiedziała, czterdzieści lat temu.
To jest chory wymysł lewicowych innych. Teraz to widać gołym okiem, teraz to już każdy widzi. I jeżeli lewica tylko skończy, jeżeli lewica będzie kontynuowała ten, ten swoją ten, no trzeba będzie zrobić polexit, no nie ma rady.
Panie prezesie, panie prezesie, w czerwcu głosujemy na jaką listę?
Jedna numer trzy.
Bardzo dziękuję.